Witajcie, drogie panny, na naszej tygodniówce. Zobaczmy, co dla Was mają karty, na co uważać, co może być wyzwaniem, co przyniesie najbliższa przyszłość, jaka jest główna energia z tej strony. Główna energia to kapłanka, intuicja. Wy jesteście w Królu Kielichów. Zobaczmy. O wow, jakaś zmiana do Was idzie. Uuu. Dlaczego kapłanka? Skąd ona się bierze? As mieczy i siódemka mieczy. Wow. Dowiadujecie się tutaj jakiejś prawdy. Ktoś próbuje oszukać was, a wy to widzicie. I wy to czuliście już wcześniej, że jest tutaj jakaś nieczysta gra. Prawda wychodzi na jaw w tym tygodniu. No dobrze, wy jesteście w Królu Kielichów. Dwójka mieczy oraz rycerz pentakli. Jakaś sytuacja mogła tutaj trwać już długo i czujecie, że teraz jest jakiś moment decyzji, ale bardzo emocjonalnie podchodzicie do całej sprawy. Przepraszam, może chodzić o miłość właśnie, może chodzić o jakieś wasze spełnienie, o dobre samopoczucie, ale jesteście w trudnej decyzji. Może przyszła tutaj wiadomość, wiecie, ja czuję, <laughs> że wy czuliście, że coś się tutaj dzieje, ale wy czekaliście jakby długo na to, żeby to wyszło na jaw, żeby potwierdzić swoje przypuszczenia. Taka energia jest tutaj. Dlaczego sąd ostateczny jest wyzwaniem? Jest gwiazda i siódemka pentakli. Ja myślę, że tutaj możecie stanąć właśnie przed decyzją, czy iść po nowe, czy zostać tam, gdzie jesteście, bo żal wam będzie jakby zostawiać to, co już tutaj zbudowaliście. Tutaj jest taka energia, no jest to siódemka pentakli, czyli coś, co już zainwestowaliście, dużo czasu, dużo pieniędzy, uczuć. Ja czuję, że tutaj uczucia mają duże znaczenie. Może to mogło mieć, to tak jakbyście wyczuli, że to, co tutaj się działo, to było spełnienie waszych marzeń. Ale teraz jesteście w tym sądzie ostatecznym, czyli no, patrzycie wstecz, co tutaj się wydarzyło, jak to się wydarzyło, czego nie dostrzegłem, wiecie, to jest taka analiza przeszłości, swojego postępowania, czyjegoś postępowania. Tutaj jest taka energia, czyli No, jesteście bardzo w emocjach tutaj i w decyzjach. Skąd to się bierze? No, mogła tutaj być miłość, mogła być jakaś współpraca obiecująca. To mogło być, wiecie, niełatwa miłość. I to tak jakbyście już zaczęli, niełatwa, ale obiecująca, tak? Że jest trójka pentakli, jest as pentakli, czyli coś obiecującego, coś, co może byliście na początku tej ścieżki i budowaliście to razem. I to było ważne, bo to miało być tą podstawą czegoś, co zostaje z wami na dłużej, na przyszłość. Ale no, tutaj się dowiadujecie czegoś, że ktoś się zachował nie fair, dlatego teraz jesteście w decyzjach, co z tym zrobić. Mogła być, no to jest specyficzne, ale mogła być dla kogoś trójkowa relacja, tak? Albo się dowiadujecie, że to była trójkowa relacja. Myśleliście, zaczyna wam się związek, wszystko się fajnie układa, po czym wy się teraz dowiadujecie, że jest jakaś trzecia osoba tutaj zaangażowana. I no, dlatego jesteście w emocjach bardzo. Na co uważać? Jest głupiec, jest as buław i szóstka buław. Możecie poczuć, że nowa droga, taka zupełnie inna droga, wiecie, idziecie, wyruszacie sami, zostawiacie tę osobę za sobą, czy tę sytuację za sobą. Ona jest obiecująca, ale w ten głupiec by sugerował, no, bo głupiec jest troszkę nieodpowiedzialny, tak? To jest fajna energia, ale to jest bardzo silna karta też. To jest takie zachowanie, wiecie, jak dziecko wchodzi w zabawę po prostu. On nie zastanawia się nad konsekwencjami, jak coś będzie robiło. Po prostu płynie z prądem. Idzie, wchodzi w to. I może tutaj, jeżeli to jest na tej pozycji, na co uważać, no bądźcie ostrożni, bo możecie czuć, że właśnie tutaj jest coś obiecującego na tej drodze, że jesteście zauważeni, jakiś sukces tutaj jest na tej, możecie tak to widzieć, tak, w tym asie, że ten as buław, ta nowa droga wam to przyniesie, ale no głupiec jest troszkę nieodpowiedzialny i tu jest to na tym ostrzeżeniu, więc bądźcie ostrożni po prostu, jeżeli wejdziecie w energię tego głupca, bądźcie ostrożni, bo on ma, widzicie, serduszko też na czole, więc tutaj chodzi o emocje. Najbliższa przyszłość przynosi śmierć, czyli zmianę, szóstka pentakli i rycerza kielichów. No, może tutaj przyjść jakaś wiadomość od tej osoby. To może być ta sama osoba, ale tutaj jest zmiana. Wiecie, Zobaczmy, kim jest ten rycerz kielichów, bo to może być inna osoba. Piątka pentakli. No widzicie, to może być ta sama osoba, ta, która was wpędziła w ten kryzys, ten ból, ten smutek. Tylko że wy się już zmieniliście tutaj. Wy się zmieniacie inaczej, wy chcecie równowagi, bo tutaj nie było równowagi. To wy tylko dawaliście, a ta osoba właśnie nie dawała. Coś tutaj, wiecie, nie grało, nie było tej równowagi, więc w was następuje zmiana i wy jesteście odwróceni. Jeszcze tak jakby patrzycie trochę przez ramię, ale idziecie już w innym kierunku. Idziecie przed siebie, odchodzicie od tej osoby. Co przychodzi z zewnątrz? Jest paź buław, królowa kielichów i dziesiątka mieczy. Ta osoba może spróbować jeszcze raz jakby podejść was tutaj. Ona może przyjść, wiecie, ona może żałować tego, co zrobiła. Więc może tutaj to was może zaskoczyć, ale to działanie ze strony tej osoby, no ale tu jest cały czas jakaś tajemnica, ten paź ma księżyc na czole z kolei, tak? Więc i jest dziesiątka mieczy, no to już jakby wam potwierdzi, że to jest koniec, tak? Cokolwiek ta osoba powie, co tutaj zrobi, to wiecie, ona może potwierdzić choćby to, że tak, no była jeszcze jedna osoba tutaj, więc jest koniec. Bolesny, ale koniec. No bo dowiecie się czegoś, czego nie chcecie się dowiedzieć po prostu. No nie tak to miało wyglądać. Jest ten żal. Wasze nadzieje lub obawy, jest świat, jest król mieczy i rycerz mieczy. Jest jakiś, kończy się tutaj dla was jakiś etap, coś się kończy, jakiś cykl, no i to może budzić obawy, tak? No bo jeżeli coś się kończy, zaczyna się coś nowego. Może ktoś myśleć o tym, o przeprowadzce, o podróży i też to mogą być obawy. Możecie, jakby waszą obawą tutaj może być to, że nie będziecie w stanie spojrzeć na tę nową drogę tak właśnie jak król mieczy, tak jasno, odłożyć uczucia na bok, bo jesteście cały czas w uczuciach, więc możecie mieć tutaj takie lęki. Co przynosi ten świat, tak? To tak jakbyście wyszli, byli w tej swojej szczęśliwej bańce i teraz wychodzicie na świat i no budzi on lęk, bo jest duży, tak? Jest duży, może być niebezpieczny, więc to mogą być obawy, ale też może być tutaj komunikacja może być obawą. Może chcecie coś powiedzieć, dopowiedzieć tutaj, chcecie porozmawiać, ale no jest tutaj w jakiś sposób budzi to lęk. I jaki jest rezultat? Jest pustelnik.
Jest dziewiątka pentakli oraz czwórka kielichów. Wiecie, no idziecie sami dalej i z jednej strony to jest dla Was dobre. Ta dziewiątka pentakli mówi, że to jest dla Was dobra droga. Wy czujecie się dobrze, to znaczy, nie powiem tak, nie czujecie się dobrze w tej sytuacji, bo Wy macie żal, że coś tutaj się nie udało. Możecie czuć, że czegoś tutaj brakuje, ale tak jakby jesteście stabilni finansowo, jesteście na dobrej drodze i macie tę mądrość w sobie. Czegoś tutaj Was nauczy ta sytuacja. Jakąś lekcję tutaj wyciągniecie, która Wam się przyda na przyszłość i ona Was tak umocni. Ale jest żal, jest rozczarowanie. No tak to jest niestety. Zobaczmy sobie, co jeszcze karty wyroczni chciałyby Wam tutaj dopowiedzieć. Jaka jest rada? No, ta karta mówi, ten ból, który czujesz, to jest posłaniec. Słuchaj go. I to jest też o tym, że możesz otrzymywać znaki i uczyć się z jakichś wiadomości, które duchy ci wysyłają tutaj, anioły ci wysyłają, wszechświat ci wysyła. Czyli rzeczywiście, no to co powiedziałam, uczycie się tutaj z tej sytuacji i jest ta kapłanka, ta główna energia, czyli to, co czujesz, to jest to przeczucie. I to jest znak. To jest znak i to jest wiadomość dla ciebie. Tutaj może być jakaś ważna karmiczna lekcja dla kogoś. Czegoś się tutaj uczycie, coś tu wychodzi na jaw. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Niech ten tydzień będzie piękny dla Was. Uważajcie na siebie, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Pa, pa.